Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoja ostatnia wymiana oleju może być szkodliwa dla twojego silnika? To przerażająca myśl, której wielu właścicieli samochodów nie bierze pod uwagę. Dzisiaj ujawniamy 17 kosztownych błędów wymiany oleju, które mogą być szkodliwe dla twojego silnika. Omówimy wszystko, od prostych potknięć po podstępne błędy, które mogą się zdarzyć w twoim garażu. Do końca będziesz wiedział, jak chronić swój silnik i być może uniknąć kosztownych napraw. Nie odchodź nigdzie. Ostatni błąd, o którym porozmawiamy, to taki, który nawet doświadczeni mechanicy często przegapiają. Czy wiesz, że mały gumowy pierścień może po cichu rujnować twój silnik? W tej chwili to prawda, a wszystko to z powodu podstępnego problemu zwanego katastrofą podwójnej uszczelki. Przyjrzyjmy się temu ukrytemu zabójcy silnika, który kosztuje właścicieli samochodów dużo czasu. Wyobraź sobie, że właśnie skończyłeś wymianę oleju, czując się dobrze ze swoimi umiejętnościami majsterkowania, ale pod maską kryje się problem, a ty nawet nie wiesz, że tam jest problem, że pierścień starego filtra nadal tkwi w bloku silnika. Pierścień jest nadal przyklejony do bloku silnika, przeoczyłeś go, a teraz umieściłeś nowy filtr na wierzchu. Co się stało? Teraz masz dwie uszczelki zamiast jednej, wydaje się nieszkodliwe, ale wcale nie. Wyniki są poważne i wkrótce zranią twój silnik. Oto, co się dzieje. Uruchamiasz silnik i w ciągu kilku sekund olej zaczyna się szybko wylewać. Mówimy o dużej ilości oleju, silnik traci swój życiodajny płyn i nie masz pojęcia, że przerażająca część silnika może wyschnąć, zanim zauważysz, że coś jest nie tak. To tak, jakby części silnika błagały o olej, ale nie ma tam nic, co mogłoby im pomóc. Wynik może skończyć się uszkodzonymi ściankami cylindrów, pękniętymi tłokami, a nawet całkowicie zablokowanym silnikiem. Mówimy o rodzaju uszkodzeń, które mogą zamienić twój samochód w gigantyczną wagę do papieru. Ale jest dobra wiadomość, jest łatwa naprawa, która może uratować twój silnik. Zawsze sprawdzaj stare miejsce filtra przed założeniem nowego. Zajmuje to tylko kilka sekund, ale te sekundy mogą oznaczać różnicę między zdrowym silnikiem a ogromnym rachunkiem za naprawę. Więc następnym razem, gdy wymienisz olej, pamiętaj o tej historii o podwójnej uszczelce. Poświęć chwilę, aby dokładnie się przyjrzeć. Zdejmij wszelkie resztki pierścienie i upewnij się, że zaczynasz czysty silnik będzie lepszy. Dzięki temu zaufaj mi, ten mały krok może uchronić cię przed dużymi kłopotami.
Później katastrofa podwójnej uszczelki. Jeśli kiedykolwiek wstałeś z łóżka i od razu zabrałeś się za wymianę oleju, możesz uszkodzić swój silnik. Nawet o tym nie wiedząc. Oto zaskakujący fakt. Wymiana oleju, gdy silnik jest zimny, może powoli uszkadzać samochód. Gdy silnik jest zimny, olej przykleja się do wszystkiego w środku jak gęsty syrop. Możesz myśleć, że jesteś mądry, dokonując wymiany oleju w pierwszej kolejności. Ale w rzeczywistości zostawiasz za sobą dużo starego, brudnego oleju, co nie jest dobre. Eksperci samochodowi z Society of Automotive Engineers odkryli, że olej staje się znacznie gęstszy, gdy jest zimny, co oznacza, że nie spływa prawidłowo, pozostawiając nieprzyjemne substancje, które mogą z czasem zużywać silnik. Ale nie martw się, istnieje proste rozwiązanie, które może zaoszczędzić mnóstwo pieniędzy na naprawach. Wystarczy rozgrzać silnik przez kilka minut przed wymianą oleju. To takie proste. Ten szybki krok zapewnia, że cały olej spłynie, zabierając ze sobą te szkodliwe cząsteczki. Jeśli tego nie zrobisz, resztki brudnego oleju zmieszają się z nowym olejem, czyniąc go mniej skutecznym. Może to prowadzić do poważnych problemów z silnikiem w przyszłości. Poświęcenie kilku dodatkowych minut na rozgrzanie silnika może sprawić, że będzie on działał płynnie przez znacznie dłuższy czas. Więc następnym razem, gdy będziesz wymieniać olej, pamiętaj, aby uzbroić się w cierpliwość i najpierw rozgrzać silnik, a twój samochód będzie ci za to wdzięczny. Konserwacja: właśnie skończyłeś wymianę oleju i czujesz się z tym całkiem dobrze, wszystko wygląda w porządku, więc zamykasz maskę i odchodzisz. Ale czekaj, mogłeś popełnić duży błąd, ponieważ pominąłeś jeden ważny krok, który może spowodować problemy dla twojego silnika. Oto, co dzieje się pod maską. Nowy olej, który właśnie wlałeś, nie miał szansy przejść przez silnik i wypełnić filtra. Po prostu siedzi tam i nic nie robi, gdy uruchamiasz samochód, myśląc, że wszystko jest w porządku. Możesz się zdziwić, gdy przekręcisz kluczyk, wskaźnik ciśnienia oleju może wyglądać normalnie, ale nie ufaj mu. Kiedy przekręcasz kluczyk, wskaźnik ciśnienia oleju może wyglądać normalnie, ale nie ufaj mu, bo nie pokazuje on całego obrazu sytuacji. Silnik może pracować na znacznie mniejszej ilości oleju niż potrzebuje. To nie jest tylko drobna kwestia, to prawdziwy problem dla silnika. Bez wystarczającej ilości oleju części silnika mają do czynienia z większym tarciem, ciepłem i zużyciem. W każdej chwili, kiedy silnik pracuje w ten sposób, powoli się uszkadza.
Możesz pomyśleć, czy trochę mniej oleju naprawdę może być takie złe. Cóż, tak, praca silnika bez wystarczającej ilości oleju, nawet przez krótki czas, może powodować duże zużycie. Części silnika badania pokazują, że brak wystarczającej ilości oleju w tych pierwszych kilku sekundach po uruchomieniu może prowadzić do większego tarcia i możliwych uszkodzeń. To tak jakby silnik pracował bez odpowiedniej ochrony. Więc w jaki sposób pominięcie jednego kroku po wymianie oleju może powodować te problemy? Eksperci twierdzą, że bardzo ważne jest, aby pozwolić silnikowi pracować przez co najmniej 10 sekund po wymianie oleju, dzięki czemu olej przepływa prawidłowo i dociera do wszystkich części, które go potrzebują. Ale jest jedna rzecz. Jeśli nie sprawdzisz poziomu oleju po uruchomieniu silnika, możesz skończyć z dużo mniejszą ilością oleju niż potrzebujesz. Naprawa jest łatwa, ale wiele osób zapomina o tym po wymianie oleju. Uruchom silnik i pozwól mu pracować przez zimne zagrożenia związane z wymianą oleju. Następnie wyłącz go i ponownie sprawdź poziom oleju. Może się to wydawać dodatkową pracą, ale te 2 minuty mogą uchronić silnik przed poważnymi problemami w przyszłości. Pamiętaj, że dobra wymiana oleju to nie tylko pozbycie się starego oleju i dolanie nowego, ale także upewnienie się, że silnik jest w pełni chroniony i gotowy do pracy. Więc następnym razem, gdy będziesz kuszony, aby pominąć tę ostatnią kontrolę, pomyśl o tym, co może się stać, jeśli tego nie zrobisz. Możesz pomyśleć, że dokręcenie korka spustowego lub filtra oleju tak mocno, jak to możliwe, jest dobre dla twojego silnika, ale poczekaj, ponieważ ten dodatkowy obrót może kosztować cię dużo czasu. Porozmawiajmy o tym, co się stanie, gdy nadmiernie dokręcisz te dwie ważne części korek spustowy. To nie tylko śruba, którą można wykręcić. Jeśli użyjesz zbyt dużej siły, możesz zerwać gwinty w misce olejowej, co może spowodować wycieki oleju, co oznacza, że silnik. Może to spowodować wycieki oleju, co oznacza, że w silniku może brakować oleju i może on ulec poważnemu uszkodzeniu, a tego nie chcesz, gdy próbujesz zaoszczędzić pieniądze na konserwacji. Zbyt mocne dokręcenie filtra oleju jest równie złe, a prosisz się o kłopoty. Instalacja i nadmierne dokręcenie jest głównym powodem, dla którego 1 i 4 osoby robią to nawet nie wiedząc, że są ostrożni, podczas gdy w rzeczywistości przygotowują się na problemy. Więc jak uniknąć tego bałaganu, jest to całkiem proste. Weź klucz dynamometryczny i postępuj zgodnie z zaleceniami producenta. Warto to zrobić dla spokoju ducha, dla filtrów oleju. Ręcznie dokręć go, aż będzie dobrze, a następnie wykonaj kolejne 3/4 obrotu za pomocą korek spustowy. Obróć go, aż się zatrzyma, a następnie dodaj wystarczającą siłę, aby zgnieść podkładkę i uszczelnić.
Pamiętaj, że podczas wymiany oleju delikatność działa lepiej niż twardość, a twój silnik i portfel będą ci wdzięczne następnym razem, gdy będziesz chciał nadać temu korkowi spustowemu dodatkowy obrót. Zastanów się dwa razy, czasami robienie mniej jest w rzeczywistości lepsze. Bądź na bieżąco z naszym następnym filmem, w którym podzielimy się więcej wskazówek, aby zaoszczędzić pieniądze na samochodzie. Konserwacja: wymieniasz olej, a filtr wygląda na czysty, kusi cię, aby go ponownie użyć i zaoszczędzić kilka dolarów. Nie rób tego, ten pozornie nieskazitelny filtr ukrywa kłopoty, które mogą kosztować cię dużo czasu na naprawę silnika. Oto umowa. Stare filtry oleju są pełne drobnych zanieczyszczeń, których nie można zobaczyć. Te cząsteczki zmieszają się z nowym olejem, od razu powodując problemy dla silnika. To tak jakby używać brudnej szklanki do świeżej wody. Nie jest to mądre posunięcie. Stary filtr również nie jest w stanie wyłapać nowych zanieczyszczeń. Oznacza to, że silnik pracuje na brudnym oleju od samego początku, powoli zużywając jego części. To przepis na katastrofę. Dlaczego jest to takie złe? Badania pokazują, że silniki używające ponownie używanych filtrów szybciej się zużywają. Filtry zużywają się szybciej. Te drobne zanieczyszczenia działają jak papier ścierny na wnętrze silnika. Przerażająca część: nie zauważysz, że coś jest nie tak, dopóki nie będzie za późno. Twój silnik może się rozpaść bez twojej wiedzy, dopóki nie zostaniesz uderzony ogromnym rachunkiem za naprawę. Naprawa jest prosta. Zawsze wkładaj nowy filtr oleju podczas wymiany oleju. To nie kosztuje. The Final Oil Check Mistake. Eksperci są zgodni, że ma to kluczowe znaczenie dla utrzymania silnika w czystości i dobrego działania. Dobra wymiana oleju to nie tylko nowy olej, ale także zapewnienie silnikowi najlepszej ochrony. Więc następnym razem, gdy pomyślisz o ponownym użyciu filtra, pamiętaj, o co toczy się gra, a twój silnik będzie ci wdzięczny i unikniesz poważnych bólów głowy w przyszłości. Właśnie zakończyłeś wymianę oleju i czujesz się z siebie dumny, ale gdy przekręcasz kluczyk, słyszysz dziwny dźwięk przez ułamek sekundy, który może kosztować cię tysiące. Oto, co się dzieje. Twój nowy filtr oleju jest pusty, gdy uruchamiasz silnik, zasysa on powietrze. Zamiast oleju te pierwsze kilka sekund są krytyczne. Części silnika poruszają się szybko, prawie bez smarowania, powodując uszkodzenia, które szybko się sumują.
Dlaczego ten suchy start jest tak niebezpieczny? Kiedy uruchamiasz silnik, potrzeba czasu, aby ciśnienie oleju wzrosło. W tym czasie części silnika pracują w zasadzie na sucho, co może powodować ich szybsze zużycie. Badania pokazują, że suchy start może zwiększyć zużycie silnika nawet o 75% w ciągu tych kilku pierwszych chwil. To jak papier ścierny na wnętrzu silnika. Powolne SL zużywa części, które zapewniają płynną pracę samochodu. Trudna część, nie zobaczysz efektów od razu. Ten problem powoli uszkadza silnik z biegiem czasu przy każdej wymianie oleju. Przy każdej wymianie oleju możesz myśleć, że wszystko jest w porządku, ale pod maską już dochodzi do uszkodzeń. Jest to jak ukryty problem, który może później przerodzić się w duży rachunek za naprawę. Więc jak możesz chronić swój silnik? Naprawa jest prosta, napełnij filtr oleju przed jego zainstalowaniem. Ten prosty krok upewnia się, że w filtrze znajduje się olej, gdy tylko uruchomisz silnik. Unikając tych szkodliwych suchych sekund, poświęcenie minuty na napełnienie filtra może sprawić, że silnik będzie działał znacznie dłużej. To niewielka ilość czasu, która może zaoszczędzić wiele pieniędzy na późniejszych naprawach. Czy nie jest to warte dodatkowej minuty twojego czasu? Pamiętaj, że prawidłowa wymiana oleju to nie tylko wlanie nowego oleju, ale także upewnienie się, że silnik jest chroniony od momentu jego uruchomienia. Więc następnym razem, gdy będziesz wymieniać olej, nie zapomnij o tym ważnym kroku, a twój silnik i portfel będą z tego powodu szczęśliwsze. Zawsze taniej jest zapobiegać problemom, niż je naprawiać, szczególnie w przypadku samochodów. A gdybym ci powiedział, że część za $2 może zaoszczędzić $2000 na naprawach silnika, to nie jest zbyt piękne, aby było prawdziwe. Porozmawiajmy o magnetycznych korkach spustowych, niedocenianych bohaterach ochrony silnika. Te małe urządzenia wyłapują cząsteczki metalu, z którymi zwykły filtr oleju nie może sobie poradzić. Zaufaj mi, będziesz chciał zwrócić na to uwagę, gdy silnik pracuje, tworzy małe kawałki żelaza, aluminium i miedzi. Po prostu normalne zużycie silnika. Ale chodzi o to, że te cząstki są zbyt małe, aby standardowe filtry mogły je wyłapać, a następnie przemieszczają się przez silnik, powoli zużywając go podczas jazdy. I właśnie w tym miejscu pojawia się magnetyczny korek spustowy, który wykorzystuje magnetyzm do wychwytywania tych szkodliwych metalowych cząstek podczas pracy silnika i zawsze pracuje, aby utrzymać olej w czystości, a silnik bezpieczny. Badania pokazują, że użycie magnetycznego korka spustowego może naprawdę zmniejszyć długoterminowe zużycie silnika, pomagając silnikowi dłużej i lepiej działać. Możesz się zastanawiać, w jaki sposób tak mała część może zdziałać tak wiele, zatrzymując ponowne użycie filtrów oleju. Ukryte zagrożenie.
Zmniejszasz zużycie części silnika, co oznacza mniej napraw, mniejszą potrzebę wymiany części i ogólnie dłuższą żywotność silnika. Ale oto niespodzianka, większość samochodów nie jest wyposażona w magnetyczne korki spustowe. Jest to prosta poprawka, którą wielu producentów samochodów i właścicieli przeoczyło. Możesz teraz jeździć, nie wiedząc, że twój silnik jest powoli zużywany przez tych małych wichrzycieli. Odpowiedź jest prosta. Zaopatrz się w magnetyczny korek spustowy. To niewielka modernizacja, która z czasem może się naprawdę opłacić. Następnym razem, gdy będziesz wymieniać olej, pomyśl o dodaniu takiego korka, a twój silnik będzie działał dłużej, a ty zaoszczędzisz pieniądze. Pamiętaj, że w pielęgnacji samochodu czasami najmniejsze zmiany robią największą różnicę. Dobrą wiadomością jest to, że unikając tych typowych błędów możesz przedłużyć żywotność silnika i sporo zaoszczędzić na naprawach. Chodzi o ochronę silnika i portfela.